Duża ilość kontaktu z osobami, które są uzależnione, z osobami, które piją alkohol. Sam ten alkohol dość często piłem i zacząłem tworzyć swoją markę Vincent Z. I ta marka niestety okazała się fiaskiem. Rzeczą, którą zmieniłem i która bardzo mi się nie podobała w sobie z perspektywy czasu, to był fakt, że wydawało mi się, że wszystko najlepiej. I tutaj nawet zachęcam do etapu, w którym ja jestem ostatnio, czyli do nudzenia się. Skalowanie w biznesie czy to w e-commerce jest cholernie niebezpieczne. Przede wszystkim jednym słowem chaos. Lecimy z rzeczami, które są szczere. Dla mnie to jest taka trochę szczera spowiedź i inspiracja dla was. Cześć, tu Oskar Lipiński, jestem współwłaścicielem marki D A C. Zostałem wybrany dyrektorem e-commerce roku dwa tysiące dwudziestego czwartego w kategorii producent. Możesz spodziewać się tu szczerej, brudnej prawdy o marketingu e-commerce, bez lukrowania rzeczywistości, sto procent praktycznej wiedzy i soczyste marketingowe mięcho. Napisz do mnie teraz na Instagramie kurs, a podeślę Ci darmowy sześciodniowy mini kurs o e-commerce. Pasy zapięte? Zaczynamy. Dzisiejszy materiał wideo, który będziecie oglądali, jest czymś zupełnie innym na tym kanale i do tego materiału zbierałem się wprawdzie bardzo długo, bo ponad pół roku. Ale ostatnio dostałem jedną bardzo ciekawą wiadomość od mojego słuchacza podcastu, że wszystko jest dla niego zrozumiałe. Wydaje się osobą, która ma wartościową wiedzę, która przeszła z punktu A do punktu B, ale na moim kanale zdecydowanie brakuje materiałów, w których trochę lepiej możecie poznać mnie, moją historię, moje wartości. I ta wiadomość zmotywowała mnie do tego bardzo, żeby taki materiał powstał. Słuchajcie, to będzie rozmowa ze mną. Nie będzie to forma podcastu, bo po mojej lewej stronie niestety nikogo nie ma, ale są pytania, które zebrałem od swoich znajomych, które sam chciałem, żebyście znali odpowiedzi na nie, więc to będzie ogromna dawka wiedzy, zarówno merytorycznej, będę wam pokazywał rzeczy, które zmieniły się w moim życiu, jeśli chodzi o budowanie e-commerce'u, będą rzeczy mindsetowe, to będzie sto procent merytorycznej wiedzy i takiej mojej historii w pigułce z dużą dawką inspiracji, dużą dawką także narzędzi, które pozwolą wam po prostu prowadzić wasze biznesy lepiej, ale nie same biznesy są najistotniejsze, po prostu prowadzić lepsze życie. Zacznijmy sobie od początków, od tego, jak to naprawdę wyglądało. Przejdziemy sobie zarówno przez początki, przez momenty kluczowe, przez moje największe błędy i porażki, bo uważam, że te błędy i porażki to są tak naprawdę kluczowe, jeśli chodzi o rozwój siebie oraz firmy. I jeśli ten film wam się spodoba, to dla mnie niezwykle istotnym będzie to, żebyście dali łapkę w górę obejrzeniu tego całości, albo może części, jak nie będziecie mieli większej ilości czasu, i dali mi komentarz, bo dodałem przez rok ponad pięćdziesiąt odcinków podcastów i obiecałem sobie jedną rzecz, że chcę takich materiałów, w których będę występował solo, żeby się pojawiało po prostu więcej na tym kanale. E, oczywiście nie zrezygnujemy z podcastów, podcasty będą cały czas tutaj dostępne, bo to jest niezwykle inspirujące zarówno dla was oraz dla mnie rozmowa z innymi przedsiębiorcami, ale czuję, że po roku nagrywania podcastów, a właśnie teraz miesiąc temu minął ten moment, no to to jest moment, w którym ja bym chciał trochę więcej powiedzieć o sobie, ale nie tylko o samym sobie, tylko też wartościach, które mogę wam przekazać. Więc w tym krótkim antrua zaczynamy nową serię, która jeszcze nie wiem, jak się nazwie. Będzie pewnie już w tytule, jak klikniecie w to wideo, ale lecimy z rzeczami, które są szczere. Dla mnie to jest taka trochę szczera spowiedź i inspiracja dla was. Żeby odpowiedzieć na to pytanie, trzeba zacząć od jednej rzeczy, od miejsca, w którym byłem. A byłem w miejscu, w którym przez siedem lat imprezowałem i grałem jako D J w topowych klubach w całej w Polsce. Znam dużą ilość osób. W tym trybie funkcjonowałem tak naprawdę siedem lat i problemem było to, że nie widziałem rozwoju. Wielokrotnie miałem wypalenia, jeśli chodzi o kwestie muzyczne. Duża ilość kontaktu z osobami, które są uzależnione, z osobami, które piją alkohol. Sam ten alkohol dość często piłem i był to moment, w którym w wieku dwudziestu czterech lat wiedziałem, że tak nie może dalej funkcjonować moje życie, że jeśli ja teraz się nie obudzę, to obudzę się w wieku trzystu lat jako emerytowany D J i tak naprawdę nie będę w ogóle ciągnął swojego życia do przodu. I pamiętam moment, w którym powiedziałem sobie definitywnie nie. To jakby już nie jest coś, co ja bym chciał robić. Chcę zmienić swoją perspektywę życia. Zrezygnowałem z tego do zera i zacząłem tworzyć swoją markę Vincent Z. I ta marka niestety okazała się fiaskiem i to był ogromny szok dla mnie w głowie oraz finansowo i nagle przez pierwszy rok nie zarabiałem nic. To były kwoty rzędu kilkuset złotych. Więc to była przełomowa decyzja, żeby zmienić mindset i powiedzieć sobie stop w danym momencie. Jeśli chcemy mieć inne życie, bardziej zautomatyzowane, bardziej spełniające moje oczekiwania, to musimy coś odciąć, przeczekać moment, w którym możemy z tego nie mieć wartości i po prostu podjąć krok do przodu. Rozróżniam kilka kwestii, które bym zmienił. Po pierwsze, nie ładowałbym się we współpracę z znanymi agencjami, które mają znane logotypy w swojej portfolio i które obiecują tak naprawdę wyniki, które w ogóle nie mają pokrycia realnego. To, co bym na pewno zrobił, to w pierwszym etapie starałem się budować więcej networku, poznawać więcej osób, które są w miejscu, w którym ja bym chciał być, czyli tak zwanych mentorów, czy różne grupy mastermindowe. To jest coś, na co bym na pewno postawił, bo tak naprawdę kształtuje ciebie jako przedsiębiorcę czy właściciela e-commerce to, jakimi ludźmi ty się otaczasz. Jeśli w twoim networku jest pięć osób, które budują podobne biznesy, większe lub mniejsze, to ty będziesz automatycznie ciągnął do nich. Jeśli w twoim networku są osoby, które imprezują tak naprawdę i nie wnoszą większej wartości, to będziesz równał do nich. I to jest kluczowe wam, żeby to zrozumieć. E, więc to jest pierwsza rzecz, którą bym zrobił, a druga rzecz to jest jakby bardziej dynamiczne uczenie się pod takim kątem, że studia nie są zawsze najlepszym wyborem. Uważam, że jest ogrom wiedzy darmowej w internecie, którą można konsumować, więc nauka, uważam, taka najbardziej lukratywna to jest ta, która dzieje się każdego dnia, nawet po piętnaście dwadzieścia minut z każdego danego tematu, żeby na samym końcu osiągnąć taki pułap, w którym ty wiesz, o co wszystko dokładnie chodzi w e-commerce z poszczególnych elementów. Może nie masz wiedzy specjalistycznej w danym temacie, ale jesteś w stanie zweryfikować pracę każdego zleceniobiorcy, czy wykonuje ją należycie. Więc to są takie dwie rzeczy, które bym zrobił na samym początku. Mój początek wyglądał inaczej, bo po prostu zaufałem agencjom, e, uczyłem się rzeczy specjalistyczne, na przykład Facebook Adsa, a nie do końca ogarniałem rzeczy na przykład pricingowe czy strategiczne.
Więc to jest taka lekcja, którą bym na pewno z tego wyciągnął. Uważam, że kluczową rzeczą jest nauka delegowania. Musisz nauczyć się delegować, bo jeśli nie zrobisz tego na samym początku, to będziesz przez dłuższy okres potem robił rzeczy, które nie rozwijają twojego biznesu, ale na przykład je lubisz robić, więc zmapowanie sobie tego, co lubisz robić, co jest największym lewarem w twoim biznesie, to jest coś kluczowego, żeby zrobić to możliwie jak najszybciej, jeśli na przykład pierwsza osoba przychodzi do zespołu. Ja zbyt długo trzymałem się kurczowo rzeczy, które nie rozwijały biznesu. Można było je zdelegować osobie, która wykona to nawet na siedemdziesiąt procent, nie tak idealnie, jak ja bym chciał i przez to też niektóre moje obszary po prostu zbyt wolno się rozwijały. Sęk w tym, że ta ogromna odpowiedzialność była już na mnie od samego początku. W moim przypadku, jeśli chodzi o budowanie e-commerce'u, ja musiałem bardzo dynamicznie urosnąć, ponieważ my jesteśmy firmą, która od blisko trzydziestu lat zajmuje się produkcją galanterii skórzanej i ja musiałem przejść z modelu B dwa B white label, czyli produkowania dla innych podmiotów zagranicznych, takich jak Porsche Design czy Lufthansa, w bardzo szybkie mm, zmiany biznesu na model B dwa C. I w naszej firmie pracuje kilkadziesiąt osób, jesteśmy jedną z większych firm produkcyjnych w naszym segmencie w galanterii skórzanej, więc ta zabawa nie była już od samego początku. I okres, w którym trzech latach dynamicznego rozwijania brandu, w którym pracowałem po dwanaście szesnaście godzin dziennie, od samego początku wiedziałem, że to jest prawdziwa odpowiedzialność, bo jest to biznes, który został stworzony przez rodziców. Wiedziałem, że w modelu, w którym mamy teraz, może być ciężko long-termowo utrzymać rentowność tego przedsiębiorstwa. I ta rzecz, której często się słyszy, że no tak, ale miałeś firmę od rodziców, tu nie do końca tak to wyglądało, bo ja zmieniłem cały schemat jej działania, więc ta ogromna odpowiedzialność, presja, koszta z tym związane były od samego początku, ale ogromną wartością było to, że dostałem wycinek w tej firmie, którą zagospodarować, czyli marketing i sprzedaż. E, produkcja nie była po mojej stronie, więc mogłem się totalnie sfokusować na tym i wznieść jakby ten segment naszej firmy na piedestał, żeby on dobrze zaczął funkcjonować jak naoliwiona maszyna. To nie była zabawa od początku i cały czas to jest ogromna odpowiedzialność, bo musisz sprzedać naprawdę dużo u nas miesięcznie torebek, żeby pokryć koszta firmy i żeby firma wychodziła na rentowności dobrej, więc ta odpowiedzialność w głowie jest cały czas. Staram się mieć tak zdywersyfikowany e-commerce, tak pozabezpieczane działania, żeby czuć bezpieczeństwo w tym wszystkim, ale ta odpowiedzialność w głowie e, pojawia się naprawdę często. Więc nie jest tak, jak czasami ktoś e, powie na jakiejś konferencji w kuluarach e, za moimi plecami, że jestem bananem, który dostał firmę. To nie tak wyglądało. E, jest inny segment, jeśli przetransformowujesz firmę w nowy, zdigitalizowany proces działania versus niż e, otrzymujesz firmę, która działa i nic z tym nie robisz. Rzeczą, którą zmieniłem i która bardzo mi się nie podobała w sobie z perspektywy czasu, to była fakt, że wydawało mi się, że wiem wszystko najlepiej i że jedynie moje decyzje są trafne i bardzo rzadko trafiały do mnie argumenty z boku.
I to było bardzo zgubne zarówno pod kątem prywatnym oraz pod kątem biznesowym, że po prostu nie umiałem słuchać i, i uważałem, że wszystko wiem najlepiej. Teraz jestem bardzo otwarty na konstruktywną krytykę e, osób, które zrobiły już więcej ode mnie. Uczę się teraz jeszcze procesu, w którym chcę być otwarty na krytykę osób, które są na innym poziomie rozwoju biznesowego niż ja. Jest to dla mnie trudniejsze, no bo uważam, że ja wiem lepiej w tym aspekcie, bo jestem już na przykład w miejscu B, a nie w miejscu dalej A, ale jakby osoby na miejscu C, czyli tym dalszej drodze, są dla mnie zawsze istotne i zawsze staram się patrzeć na to z pokorą i zobaczyć perspektywę innych osób. Jeśli widzę coś w tym konstruktywnego, to bardzo jestem wdzięczny w ogóle za konstruktywną krytykę. To jest coś, co często nawet um, komunikuję swoimi zespołami, że jakby chcę, żebyście mnie skrytykowali, powiedzieli, coś źle robię, bo bycie otwartym na krytykę yy, jako osoba zarządzająca tym projektem jest niezwykle kluczowe. Uważam, że kluczowym aspektem jest przejście w pewnym momencie z takiej roli stricte operacyjnej w rolę strategiczną, czyli wyjście z poszczególnych operacji, czy to jest analityka, content, Facebook Ads, czyli robienie tego wszystkiego samemu. Im więcej czasu tak naprawdę w głowie wygospodaruje się founder na myślenie strategiczne. I tutaj nawet zachęcam do etapu, w którym ja jestem ostatnio, czyli do nudzenia się, wprowadzania swojego organizmu w stan nudzenia się, bo w stanie nudzenia się i posiadania więcej czasu na myślenie strategiczne jesteś w stanie wymyślać lepsze pomysły. I rolą foundera e-commerce, yy, jeśli jest bardziej zaangażowany operacyjnie, to może być też e-commerce managerem, czyli dyrektorem e-commerce, jest składanie tych wszystkich klocków do kupy i dbanie o relacje z tymi ludźmi. Ja trochę podchodzę do tego tak, że w pewnym momencie twoja rola ze specjalisty, potem stratega, finalnie ostatnim etapem jest jakby budowanie relacji i rozmowa z tymi ludźmi, żeby zespół był zmotywowany i żeby dane K P I po prostu się zgadzały. Więc to jest kluczowe, żeby jak najwięcej czasu poświęcać strategii biznesu, zatrzymać się, a nie tylko i wyłącznie działaniom operacyjnym każdego dnia, które w jakimś tam stopniu pchają tą kulę do przodu, ale nie są może na tyle lukratywne, jeśli chodzi o działania strategiczne. Przede wszystkim te wszystkie decyzje podejmuję wolniej niż szybciej w porównaniu do tego, jak to wyglądało kiedyś. Kiedyś emocjonalnie widziałem jakiś trend, widziałem jakąś rzecz, którą chciał wprowadzić, coś pod, byłem w stanie podpatrzeć za granicą i mówiłem, dobra, robimy to. Czasami jeszcze mam takie zapalne e, idee, ale teraz staram się rozłożyć każdą decyzję na czynniki pierwsze, czyli na kilka parametrów. Jaki jest czas operacyjny do wdrożenia tego w projekcie? Na ile pomoże to mojemu biznesowi? Czy są rzeczy ważniejsze? I używam takiej metody cztery D X, w której, którą w ogóle każdemu polecam, gdzie wrzucam na przykład na tapetę dziesięć pomysłów w danym projekcie, zbijam to z zespołem, gdzie staramy się odpowiedzieć sobie na pytanie, dobra, ile czasu to nam zajmie? I robimy sobie na, na, na takim szachownicy.
dany punkt. Jaki, jaki to będzie miało wpływ na nasz biznes? Czy jest to priorytetowe? Czy to działanie doprowadzi nas do naszego celu strategicznego, który założyliśmy sobie na początku roku? I ta metoda cztery X niezwykle pomaga i pomaga usunąć osiemdziesiąt procent pomysłów, które wpadają nam emocjonalnie, a pomysły emocjonalne są naprawdę każdego dnia. My jako użytkownicy scrollujący content każdego dnia tak naprawdę dostajemy ogromną ilość treści dopaminowej na zasadzie taki trend, taki content, taka sesja, taki współczynnik konwersji do optymalizacji. Ale to wszystko jest bardzo emocjonalne, więc to, co ja wam sugeruję, to spisujcie sobie ogromną ilość pomysłów w notatniku, ale nie do końca podchodźcie do tego w ten sposób, żeby od razu wszystko wdrażać. Więc dla mnie istotny czas, koszt i effort na biznes. I to jest jakby kluczowe. I czy ta rzecz, która się dzieje, czy ona nas przybliża do naszego celu strategicznego, czy tylko i wyłącznie jest naszą fanaberią wdrożenia czegoś nowego, bo chcemy mieć coś nowego w biznesie. Z tym skalowaniem mam kilka rzeczy, które uważam są kluczowe do przedstawienia. Pierwsza jest rzecz, która jest niezwykle istotna, to skalowanie w biznesie czy to w e-commerce jest cholernie niebezpieczne. I o tym niebezpieczeństwie się często nie mówi. Jest taka narracja ogólnie publiczna, w której mówimy skalujmy firmy, skalujmy się, zatrudniajmy więcej, sprzedawajmy więcej, ale nikt nie patrzy na negatywne skutki tego działania. Po pierwsze, dynamiczne skalowanie, i to mówię na swoim przykładzie, gdzie wyskalowaliśmy e-commerce od trzystu zamówień miesięcznie do ponad blisko stu trzydziestu tysięcy sprzedanych torebek w ostatnich czterech latach. Nam się to udało zrobić, ale mieliśmy momenty zawahania, w których tak naprawdę to skalowanie prowadziło do pewnych niebezpieczeństw produkcyjnych, wysyłkowych, obsługi klienta. Dynamiczne skalowanie, moim zdaniem, jest niebezpieczne, jeśli rynek na to pozwala i mamy zasoby finansowe, jak najbardziej. Ale ja na ten moment jestem fanem raczej skalowania dwadzieścia do trzydziestu procent rok do roku z mądrym wdrażaniem strategii pricingowej do tego i nie skalowaniem dynamicznym, bo można łatwo wywrócić biznes. Chyba że mamy ten duży po prostu budżet, na przykład jesteśmy w stanie zatrudnić więcej osób na poczet skalowania przyszłościowego, to wtedy e, ma to sens, ale skalowanie po prostu tym mitem pierwszym to jest to, że, że, że jakby to nie zawsze jest potrzebne. Po drugie, ten temat skalowania często się pojawia w różnych podcastach, że chcemy skalować i skalować, ale ja uważam, że trzeba zadać sobie pytanie jedno wcześniej. Chcesz skalować biznes, ale po co? Czy masz zdefiniowane swoje cele na ten rok życia, co chcesz robić, jak chcesz żyć, ile czasu spędzać w danym temacie, ile poświęcać na pracę, ile na hobby? Jeśli tu się na przykład okaże, że ty chciałbyś nie pracować dużo, a chcesz skalować, to może ci to wykrzaczyć. Na przykład mój rok ten jest rokiem, w którym powiedziałem sobie wprost, nie chcę w tym roku osiągnąć żadnej skali, chciałbym się przygotować pod skalowanie w przyszłości i po prostu skorzystać z życia. Czyli życie, które ja prowadzę teraz, to jest szósty miesiąc w podróży. Ekstremalnie mało pracuję, to jest dwie, trzy, cztery godziny dziennie, tylko praca strategiczna, prawie żadnej operacyjnej i to jest mój wybór.
Ale to wybór o braku skalowania wyszedł od tego, że po prostu wiem, że jak chciałem, wyglądało moje życie. I wiem też, że ten rok, w którym daję sobie, to nie jest gap year, ale to jest taki lżejszy rok, w którym daję sobie lżejszą formułę działania, on mnie przygotuje na moment, w którym ja na pewno poczuję, może to będzie za rok, może za dwa, żeby mocniej wejść w skalę biznesu. Może będzie lepszy czas na przykład na skalowanie, przykładowo, może będzie gorszy okres na rynku dla danego segmentu, marki się pozamykają, zrobi się przestrzeń, żeby zabrać trochę tortu dla siebie i wtedy można przyładować z budżetem i z działaniami. Więc jakby plan na skalowanie powinien się mieć zawsze, ale trzeba zastanowić się w danym momencie, czy to jest dobry po prostu pomysł. Problem numer jeden i to wynika z ponad pięciuset ankiet przeprowadzonych z właścicielami e-commerce, z ponad stu rozmów, które przeprowadziłem w ostatnim roku z właścicielami, z e-commerce managerami, z dyrektorami e-commerce. Problem numer jeden to jest narzekanie na sprzedaż. I niestety, jeśli ktoś wychodzi od problemu, że nie mamy sprzedaży, to już jest trochę sytuacja podbramkowa. Ja zdecydowanie bardziej wolę problemy drugiego, trzeciego stopnia, czyli jak poprawić obsługę klienta, jak zwiększyć współczynnik konwersji, chcemy przejść kampaniami performance'owymi na bardziej brandowe działania, bo musicie zrozumieć, że ten brak sprzedaży, który jest na samym końcu, on nie wynika z tego, że wy zrobicie lepszą reklamę albo że filmik nagracie lepszy. Żeby ten sprzedaż była większa, stabilna i zabezpieczona, wy potrzebujecie wielu kanalików w danym segmencie e-commerce, żeby to wszystko zaczęło sobą współgrać. Więc żeby ta sprzedaż została zwiększona, to musicie poszczególne rzeczy, które zresztą też będę pokazywał, jak robić i omawiał ze specjalistami w Master E-Commerce Hub, produkcie, który niebawem powstaje, jak to dokładnie powinno wyglądać, bo nie można polegać tylko i wyłącznie na tym, to nie są czasy dwa tysiące piątego czy szóstego roku, że zwiększycie sprzedaż, po prostu zwiększając budżety reklamowe. To naprawdę trzeba zdefiniować sobie największe luki w biznesie, żeby dobrać odpowiednie narzędzia i odpowiednie działania, czyli klucz, strategia. Jeśli ktoś do mnie przychodzi z problemem tego, że nie wie, jak sobie poradzić z strategią, to to jest bardzo dobre podejście, ale jeśli ktoś mówi, że po prostu zwiększyć sprzedaż, to on jeszcze jest nie do, do, nie dorósł mindsetowo tego, jak to sprzedaż po prostu zwiększyć. Swoją drogą, jeśli was w ogóle temat Master E-Commerce Hub interesuje, to na dole zostawiam wam tutaj link po więcej informacji. To jest projekt, na którym w ogóle pracowałem rok, właśnie po tych przeprowadzonych setkach rozmów z właścicielami e-commerce. Może się to wydawać trywialnie prosta odpowiedź i jakbym kiedyś ktoś mi tak powiedział, to bym powiedział, no ale są rzeczy ważniejsze, na przykład zwiększanie sprzedaży, ale osoby, które naprawdę rosną, to są osoby, które otaczają się bardzo dobrym networkiem e-commerce'owym specjalistów oraz właścicieli e-commerce. Osoby, które rosną, to są osoby, które są świadome, jeśli chodzi o mindset, czyli dbają o swoje zdrowie, trenują, e, wiedzą, jak, co sprawić, żeby być efektywnym w pracy, pracują w, bla- w blokach deep work, mają wyłączone powiadomienia w telefonie. Te wszystkie mikrorzeczy definiują, że ich praca jest bardziej lukratywna, jest ona bardziej kaloryczna i sprawiają, że rzeczy te mikro, które robią każdego dnia, wpływają na ich działania operacyjne, a co za tym idzie w ogóle potem na strategiczne.
Przede wszystkim jednym słowem chaos. Brak podziału dni na to, jakie rzeczy robimy w, danej, w danym aspekcie. Brak monitorowania tego, co robi nasz zespół. Brak stawiania K P I-ów w, w naszym zespole. Nawet jak to jest jedno-, dwuosobowy zespół, to jest działanie emocjonalne, chaotyczne, dopaminowy content, który zobaczymy, jak już wspominałem wcześniej, w social mediach. Nie idzie za tym żadna struktura, nie ma powtarzalności działań. Jest, e, sprawdzenie jakiegoś pomysłu, dwa, trzy, cztery działania, typu jakiś content, potem to olewamy. Żeby jakakolwiek hipoteza mogła być przetestowana w e-commerce, czy to jest współczynnik konwersji, czy to jest, e, poprawa e-mail marketingu, czy to jest poprawa reklam, musisz mieć dużo danych i te dane musisz skumulować. To nie jest tak, że przetestujesz coś na dwóch, e, rzeczach i to nagle ci da jakiś efekt. Kluczowym jest to, żeby ułożyć sobie swoją głowę, plan działań, zrobić procesy działań i ułożyć strukturę tak, żeby zespół był podzielony kompetencjami, żeby były osoby operacyjne, strategiczne, kreatywne, żeby była cała kompozycja kompetencji, które są po prostu istotne. To jest jakby klucz. Lubię takie słowa, że to, co robisz, powinno być twoją pasją. I wprawdzie nie jestem grupą docelową swoich produktów, e, czyli torebek damskich, ale mógłbym być grupą docelową produktów męskich. Niestety produktów męskich u nas nie ma ze względu na to, że po prostu retencja i L T V klienta w kategorii mężczyźni galanteria skórzana jest zbyt niskie, żeby utrzymać rentowność przedsiębiorstwa, ale jeśli chodzi o same torebki, to jest coś, czym ja poniekąd się jaram. E, jestem w stanie zdefiniować, e, jaki model torebki na przykład nosi kobieta na ulicy bardzo często, jaka to jest marka, czy jest to model modny, czy to nie jest model modny, więc może nie jestem bardzo głęboko wbity w produkt pod względem technologicznym, ale się produktem interesuję i sprawia mi przyjemność, że zobaczę jakiś trend, jakąś torebkę, wyślę ją do działu designu i ona gdzieś potem ma odwzorowanie. Zresztą bardzo dużo modeli w Dagu bestsellerowych, nie wszystkich, ale kilka takich miałem perełek, gdzie ja wychwyciłem trend, ja coś znalazłem, powiedziałem, zróbmy to tak, tak i tak i torebka po prostu, e, przeszła przez dział designu, przez profesjonalne szkice i okazała się bestsellerem. Więc trzeba mieć jakby taką ciągotkę. Ja mam ciągotkę do tych kwestii takich, można powiedzieć, artystyczno-wizualnych, więc one zawsze mnie kręciły. Czy to jest design, czy to jest architektura, czy to jest jakby torebka, to jest jakaś, jakaś forma wyrażenia swojej ekspresji, więc to wynikało z tego po prostu, że lubiłem takie rzeczy zawsze i myślę, że odnalazłem się w dużej mierze, e, po prostu w takich kwestiach artystycznych. Więc trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, czy na przykład jara cię jakiś temat, nie musi on być stricte dokładnie tym samym, co chcesz sprzedawać, ale czy czujesz jakby zainteresowanie tym tematem, czy będziesz w stanie jako founder pchać ten produkt do przodu, bo to jest niezwykle istotne, żeby mieć ogromny autofokus na poprawianie swojego produktu. Jeśli nie masz tego ty, to musi być ktoś w zespole, kto jest obsesyjnie zakochany w tworzeniu produktu i w jego ciągłej poprawie, bo rzeczą najważniejszą w e-commerce nie są reklamy, nie jest analityka, najważniejszy jest produkt.
Jest kilka kluczowych rzeczy i to są rzeczy, które ja już mam, ale wcześniej ich nie miałem. Pierwsza, środowisko. Środowisko osób, które są na tym samym poziomie co ty albo nieco wyżej, gdzie możesz nim, między nimi wymieniać swoją wiedzą. Spotkania online z tymi osobami, spotkania offline z tymi osobami. Uważam, że kluczowe są także spotkania offline. Ja uwielbiam być ambasadorem na największych konferencjach w Polsce, zarówno to są targi handlu oraz drugą konferencją e-commerce kropka p l, gdzie możesz z ludźmi porozmawiać. E, więc to jest klucz moim zdaniem do osiągnięcia lepszej wymiany wiedzy. Dodatkowo rozmowy ze specjalistami, którzy dokładnie są potrzebni na danym etapie biznesu, e, i materiały nie w postaci kursów, e-booków czy artykułów, tylko materiały na postaci rozmowy strategicznej z osobą, która, e, już ten po-, temat przeszła. I właśnie o tym jest cały projekt Master E-Commerce Hub, który teraz stworzę. To będzie wyselekcjonowana grupa dziesięciu e-commerce founderów, których ja osobiście wybiorę. To nie będzie kurs, który ktoś kupi i rzuci potem w kąt, tylko to będzie ciągła, stała praca. Więc jeśli ciebie taki temat w ogóle interesuje, to zresztą zostawiam tutaj linka w, w opisie i, i możesz spróbować zaaplikować. Nie gwarantuję, że się uda, bo naprawdę chcę, żeby tu była mocna selekcja i to nie jest dla e-commerce'ów, które zaczynają, tylko które już robią minimum pięćdziesiąt tysięcy obrotu miesięcznie. Przede wszystkim osoba, która widzę, że dynamicznie skaluje, ma kilka wspólnych cech. Stara się testować kreatywne rozwiązania, których nie robi nikt inny, czyli podpatruje na przykład konkurencję w zagranicy, podpatruje jakieś trendy digi-, digitalowe. Ja wam podam na swoim przykładzie. My byliśmy jako jedni z pierwszych, którzy zaczęli robić kolekcje z influencerami. Potem ogrom marek fashion weszło w ten sam segment, ale my byliśmy pierwsi. Kolejną rzecz, którą zaczęliśmy robić pierwsi, to są na ogromną skalę współpracę z markami offline, online. Jest taka teraz współpraca, która miała miesiąc temu niecałą premierę, czyli współpraca Muscat D A C, gdzie łączymy świat offline'u z online'em i wspólnie wymieniamy się klientami. Dodatkowo trzecim aspektem, który mamy bardzo mocno wybustowany, na przykład jest grupa na Facebooku. I to też nie jest popularne. Mamy najbardziej zaangażowaną, największą grupę fashion w Polsce, bo zrobiliśmy coś innego niż wszyscy, czyli wyszło to z analizy naszej konkurencji, co powinniśmy zrobić innego i po prostu wrzuciliśmy do naszej strategii marketingowej rzeczy, których nie robią inni. Więc to jest coś kluczowego, co pozwala mi, czy też innym podmiotom rosnąć, czyli działać kreatywnie, strategicznie i nie robić tego wszystkiego, co inni. Możecie sobie użyć narzędzia na przykład SimilarWeb i przeanalizować, skąd ruch pozyskuje wasza konkurencja, żeby spróbować pozyskiwać ruch na przykład z innego miejsca, gdzie może być tańszy albo gdzie może być mniejsza po prostu konkurencyjność aukcyjna. Wszystkie osoby, które będą działać operacyjnie jako founderzy i nie zaczną zatrudniać osób lepszych od siebie, mogą zostać w tyle, bo ciężko będzie wam być na bieżąco ze światem całego digital marketingu, jeśli będziecie tak naprawdę tylko operacyjnie działać, a nie strategicznie. A strategiczne myślenie to jest właśnie to myślenie, czyli wyprzedzanie trendów. Więc ja uważam, że osoby, które po pierwsze, no już to jest klasy, klasycz, klasyka, ale to trzeba zrobić już na dzień dzisiejszy, nie wdrożą w sposób y, zoptymalizowany A I w swoich firmach, które nie będą na bieżąco z trendami, a przymierzania na przykład ubrań w A R, czy nie będą na przykład w stanie robić spersonalizowanej komunikacji na stronie, czy takich rzeczy stricte technologicznych, plus do tego będą zakopane w rzeczach operacyjnych, może być im ciężko, bo w pewnym momencie obudzą się z ręką w nocniku, że konkurencja ich wyprzedziła. No i ostatni aspekt, trzeba stale poprawiać swój produkt, bo jeśli będziecie poprawiać ten produkt, to możecie cały czas mieć tą przewagę produktową, a często jest tak, że jeśli już zbudujecie jakiś biznes organicznie i produkt jest na piedestale na przykład zrobiony top, to ten marketing tych innych brandów może nad nim nie pomóc, żeby was wygryźć z danego segmentu rynku, bo macie top produkt, więc dbanie o produkt, o technologię, o ludzi, o zespół, który działa operacyjnie na różnych podmiotach i bycie takim cały czas w, w ciągłym kontakcie z innymi osobami, które robią biznesy, to jest coś, co wam spowoduje, że nie zostaniecie w tyle. Ale to jest bardzo kluczowe, czyli pojawianie się na eventach, rozmowa z innymi ludźmi, e, zagraniczne newslettery, jest bardzo dużo rzeczy, które można robić, które powodują, że po prostu jesteście w przodzie, w czołówce peletonu, jeśli chodzi o wiedzę. Dziękuję ci bardzo za wysłuchanie mojego odcinka. Jestem ciekawy, czy pojawiły ci się jakieś pytania. Jeśli tak, to to jest właśnie moment, w którym możesz napisać je w komentarzu. Chciałem cię także zachęcić do odwiedzenia mojej strony internetowej oskar lipiński kropka p l i zapisania się na newsletter. W każdą niedzielę o dziewiątej zero zero wysyłam garść merytorycznych informacji o e-commerce i marketingu. Aha, jeszcze jedno bardzo ważne. Napisz mi, jakie tematy są dla ciebie interesujące, a może nagram odcinek o tym, co właśnie cię trapi.